Proszę Państwa, marzec powoli dobiega końca, to znaczy, że do wyborów coraz bliżej. Wybory do Sejmu i Senatu odbędą się albo w październiku tego roku, albo w listopadzie. No i od tego <laughs> chciałem powiedzieć, że od tego zależą losy naszego mniej wartościowego narodu tubylczego i naszego państwa, ale to nieprawda, bo losy naszego mniej wartościowego narodu tubylczego i naszego państwa nie zależą od żadnych wyborów, tylko od naszych sojuszników, od naszego najważniejszego sojusznika przede wszystkim i również od naszego sojusznika mniej ważnego. No i właśnie nasi sojusznicy mają względem nas takie rozmaite swoje tutaj zamiary, o których niekoniecznie muszą nas informować, no ale my tego i owego możemy się poprzez tak zwane czynności konkludentne domyślać. No i właśnie się tak stało. Proszę Państwa, premier Japonii właśnie jest zachwycony wykładem pana Mateusza Morawieckiego, pana premiera naszego, no i zapowiada, że Polska będzie przez Japonię specjalnie traktowana, to znaczy będzie delektowana specjalnie. Krótko mówiąc, w ten sposób po kilkudziesięciu latach spełni się marzenie naszego Kukuńka, żeby Polska była drugą Japonią. No, <laughs> niestety wszystko na tym świecie pełnym złości ma plusy dodatnie i plusy ujemne. To, że Polska byłaby drugą Japonią, to oczywiście jest plus dodatni, ale nie wiemy z, z jakiego okresu, bo gdyby Polska stała się drugą Japonią z szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, to niech nas ręka boska od tego broni. Jak dla tych, którzy nie kojarzą tej daty, to przypominam, że szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wybuchła bomba atomowa w Hiroszimie. No i to też jest historia Japonii, także W tym programie, żeby Polska się stała drugą Japonią, to koniecznie musimy, koniecznie musimy sprecyzować datę, o jaką, o jaki okres nam chodzi, żebyśmy, broń Boże, nie po, popadli w jakieś nieszczęścia. A to wszystko jest możliwe, proszę Państwa, bo właśnie pan Jan Emeryk Rościszewski, ambasador Rzeczypospolitej we Francji, powiedział, myślę, że szczerze powiedział, że Polska może się, jak Ukraina nie zdoła obronić swojej niepodległości, no to Polska nie będzie miała innego wyjścia, jak włączyć się do wojny. Potem się okazało, że to znaczy takie było tłumaczenie Ministerstwa Spraw Zagranicznych, że pan ambasador chciał powiedzieć coś zupełnie innego niż powiedział, no ale powiedział. Myślę, że coś tam wie, czego my jeszcze nie wiemy, tym bardziej, że pan ambasador Polski w Ukra- na Ukrainie, pan Bartosz Cichocki, właściwie potwierdził w całej rozciągłości diagnozę pana ambasadora Jana Emeryka Rościszewskiego. No więc widzimy, że, proszę Państwa, te deklaracje premiera Japonii o tym, że Polska tu będzie specjalnie traktowana, to bardzo dwuznacznie brzmią w tym kontekście, dlatego że bardzo możliwe, że Japonia, premier Japonii próbuje złocić nam rogi. Tym z Państwa, którzy nie wiedzą, o co chodzi, jaka to jest metafora, to wyjaśniam, że kiedy w starożytnym Rzymie już tam wybrano byka na ofiarę dla Jowisza największego i najlepszego, to temu wybranemu bykowi złocono rogi. Bykowi się mogło bardzo to podobać, ale to tylko była zapowiedź tego, że jest przeznaczony na zaszlachtowanie. Proszę Państwa, chciałbym zwrócić uwagę na takie konsekwencje tej deklaracji pana ambasadora Rościszewskiego i pana ambasadora Cichockiego, że mianowicie dla Stanów Zjednoczonych, dla obydwu naszych sojuszników, i tego największego, i tego mniejszego, coś takiego mogłoby być prawdziwym darem niebios, bo artykuł piąty, słynny artykuł piąty Traktatu Waszyngtońskiego, o którym prezydent Józio Biden podczas pobytu w Warszawie mówił, że to jest świętość, to ten artykuł piąty Uruchamia pewne procedury w Sojuszu Północnoatlantyckim tylko w przypadku zbrojnej napaści na państwo członkowskie Sojuszu Północnoatlantyckiego. Natomiast nie ma zastosowania w sytuacji, kiedy jakieś państwo Sojuszu Północnoatlantyckiego napadnie na inne państwo. A jak Polska, gdyby musiała się włączyć do wojny, no to nie ma rady, musiałaby wysłać wojsko albo na Ukrainę, gdzie by wzięło udział w bezpośrednich działaniach militarnych, żeby obronić ukraińską niepodległość, no i albo wysłać wojsko na granicę z obwodem królewieckim, bo innej możliwości nie ma, no ale to wtedy bardzo możliwe, że artykuł piąty Traktatu Waszyngtońskiego nie ma zastosowania. Proszę Państwa, z czego może wynikać deklaracja pana ambasadora Rościszewskiego? No, po pierwsze z tego, że wiąże on polski interes państwowy z niepodległością Ukrainy. Otóż Ukraina to jest teza propagandowa, która nie wytrzymuje krytyki, bo Polska była niepodległa, oczywiście jak na Garbatego, nawet wtedy, kiedy Ukraina była członkiem Wspólnoty Niepodległych Państw, więc tutaj nasza niepodległość niekoniecznie tak y, musi pozostawać w prostej zależności od tego, jaka sytuacja na Ukrainie jest. A po drugie, bardzo prawdopodobnym, być może najbardziej prawdopodobnym zakończeniem wojny na Ukrainie może być, tak jak już to wielokrotnie mówiłem, zamrożenie konfliktu, czyli bez żadnego porozumienia pokojowego, tylko zawieszenie broni, wszyscy zostają tam na swoich miejscach, gdzie są i tyle. I takie zamrożone konflikty, o czym wielokrotnie przypominałem, istnieją na świecie między innymi od kilkudziesięciu lat. Taki zamrożony konflikt funkcjonuje w Korei. I to wcale by nie zagrażało żadnej niepodległości Polski. Przeciwnie, takie zakończenie, czy taka przerwa w wojnie na Ukrainie byłaby całkiem niezła, jak na Garbatego oczywiście, z punktu widzenia polskiego interesu państwowego, bo co byśmy mieli? Ano, mielibyśmy za naszą wschodnią granicą Ukrainę ziejącą nienawiścią do Rosji, bez żadnego wysiłku z naszej strony, ale jednocześnie niezdolną do wybicia się na pozycję mocarstwową, co by dla nas nie było najlepszą wiadomością, bo Ukraina mocarstwowa <laughs> Z całą pewnością prędzej czy później zaczęłaby nas traktować mocarstwowo. Proszę Państwa, tymczasem w ramach przygotowań do jesiennych wyborów, tutaj te przygotowania stwarzają wrażenie, jakby tu bardzo wiele od tych wyborów zależało. Tymczasem myślę, że tak wiele nie zależy. W każdym razie Donald Tusk uwija się jak w ukropie, próbując przekonać swoich partnerów czy konkurentów z obozu zdrady i zaprzaństwa, żeby zlali się z Volksdeutsche Partei na jedną listę wyborczą. No i tam Gazeta Wyborcza, Judenrat Gazety Wyborczej też za tym optuje. No i profesorowie, socjologowie też za tym optują, żeby się tu zlali i tak dalej, łącznie z moim faworytem, panem profesorem Wojciechem Sadurskim. Tymczasem po stronie, w łonie obozu zdrady i zaprzaństwa wcale nie ma takiej, takiego pragnienia. Dlaczego? No, po pierwsze, nikt nie chce iść pod komendę Volksdeutsche Partei. Przede wszystkim dlatego, że jak już by poszli pod komendę Volksdeutsche Partei, to Volksdeutsche Partei by poumieszczała na pierwszych miejscach list wyborczych we wszystkich okręgach swoich faworytów, a nie faworytów swoich konkurentów. W związku z tym konkurencja zostałaby wydymana. No skoro my to wiemy, to tacy wytrawni politycy jak Włodzimierz Czarzasty, czy Adrian Zandberg, czy nawet Władysław Kosiniak-Kamysz nie mogą tego nie wiedzieć, nie mówiąc już o panu Szymonie Hołowni, który w ogóle jest wynalazkiem amerykańskim, w związku z tym nie ma najmniejszego powodu, żeby szedł pod komendę Volksdeutsche Partei. No i w tej sytuacji, proszę Państwa, to jest pierwszy powód. Drugi powód jest taki, że według sondaży, i to te sondaże się utrzymują na niezmienionym w zasadzie poziomie, Prawo i Sprawiedliwość, to znaczy Zjednoczona Prawica, bo tu też tam koalicja występuje, Zjednoczona Prawica może uzyskać najlepszy wynik wyborczy, ale niewystarczający do samodzielnego utworzenia rządu. W tej sytuacji Jarosław Kaczyński, naczelnik naszego państwa, nie będzie miał innego wyjścia, jak tylko poszukać sobie jakiegoś koalicjanta. No i ci uczestnicy obozu zdrady i zaprzaństwa liczą na to, że zostaną właśnie takim kandydatem na kolaboranta.
naczelnika państwa. Jaka to będzie sytuacja? No taka sama, jaka się pojawiła, kiedy za czasów Stanisława Augusta przyjechał do Warszawy francuski teatr. Królowi wpadła w oko pewna ładna aktoreczka, no i natychmiast posłał jej bilecik z zapytaniem, czy może zapukać do jej serduszka. Ona odpowiedziała natychmiast: tak, najjaśniejszy panie, ale to będzie bardzo drogo kosztowało. Więc do serduszka pana Władysława Kosiniaka-Kamysza też można zapukać, ale to będzie bardzo drogo kosztowało. Naczelnik państwa będzie mu musiał jakieś konfitury władzy udostępnić. No i pra- proszę bardzo, mamy już program pilotażowy y, przyszłej koalicji, bo, prawo, bo Pol, Polskie Stronnictwo Ludowe ma stuprocentową zdolność koalicyjną, a w porywach nawet większą, w porywach oczywiście patriotycznych nawet większą. No i właśnie mamy tutaj na naszych oczach się tutaj dokonała, ziścił się pewien program pilotażowy przyszłej koalicji, mianowicie Polskie Stronnictwo Ludowe stanęło po, ręka w rękę z, ze Zjednoczoną Prawicą, czyli z naczelnikiem państwa w, w obronie Jana Pawła drugiego przed kampanią obsrywania go ze strony Judenratu Gazety Wyborczej i ze strony żydowskiej telewizji dla Polaków. Nawiasem mówiąc, ta, to, te określenia ściągnęły na mnie falę krytyki ze strony nie tylko Judenratu Gazety Wyborczej, co jest oczywiście zrozumiałe, ale również ze strony pana dyrektora Europejskiego Oddziału Amerykańskiego Komitetu Żydowskiego, który w tych określeniach zna, dopatrzył się dowodów polskiego antysemityzmu. Tymczasem to nie jest żaden dowód antysemityzmu, bo w takim razie za antysemitniczkę trzeba by uznać panią Barbarę Engelking. Otóż pani Barbara Engelking, przemawiając razu pewnego z okazji uhonorowania jej tam człowiekiem roku, doznała takiej freudowskiej pomyłki. Powiedziała, i to nagranie <laughs> każdy może sobie obejrzeć na YouTubie, że powiedziała, że Gazeta Żydowska, i to powtórzyła dwa razy. Potem się tropnęła, że to freudowska pomyłka i powiedziała, <laughs> że oczywiście Wyborcza. Więc jeśli takie, jeśli takie określenia są dowodem antysemitnictwa, no to pani Barbara Engelking też powinna być do antysemitników zaliczona. No ale ja nie jestem takim rygorystą jak pan dyrektor. Zresztą pan dyrektor to musi, bo inaczej wyleciałby z posady, a ta posada pewnie no, w dzisiejszych ciężkich czasach, kiedy inflację tutaj mamy i tak dalej, no to jest na wagę złota. Proszę Państwa, tak czy owak jednej listy wybor- wyborczej obozu zdrady i zaprzaństwa nie będzie. W związku z tym tutaj gazeta żydowska, <laughs> jakby to powiedziała w ramach freudowskiej pomyłki pani Engelking, no, przestrzega, że to tylko jest woda na młyn Konfederacji, bo gdzie dwóch się bije, tam Konfederacja korzysta. No ale wydaje mi się, że Konfederacja nawet jeśli coś skorzysta, to i tak będzie skazana na długi marsz.